A, możesz powiedzieć, czyj, czy mamy się... E, mamy...
E, tu jest albo o, albo e, kto będzie chętny, ten sobie znajdzie.
O...
O.
Panie, panowie, tylko u nas premierowo Sanah z piosenki, której nikt jeszcze nie słyszał. Brawo, prosimy!
To będzie kawałek jak coś.
Ja mam czas, ja tu mieszkam.
Tak? <laughs> Z pocałunkiem pożegnania, kiedy nadszedł czas rozstania, dziś już wyznać się nie wzbraniam. Miałaś rację, życie moje było snem. Cóż, nadzieja uszła w cień, a czy nocą, czyli w dzień, czy na jawie, czy w marzeniu, jednak utonęła w cieniu. Stoję zaciskając w dłoni złoty piasek, fala goni. Przez palce moje, ach, przesypuje piach, a ja we łzach, ja tonę we łzach. A gdybym ziarnka, choć nie wszystkie, mocnym zawrzeć mógł ściskiem. Boże, gdybym z grzmiącej fali jedno choć ocalił, a ja we łzach, ja tonę we łzach. Ach. I tyle. Koniec.